Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, mamy tutaj krzyżóweczkę X X L, Paradiso Superlinię neonowe trzynaście i podkowę szczęścia. A ten miksik chciałabym zadedykować mojej kochanej mamusi. Nie piszę komentarzy, ale każdy jeden film ogląda, a niektóre nawet i po dwa razy. Także mamciu, pozdrawiam Cię bardzo gorąco, całuję i ściskam. Także aż ach! I kochani, niech się dzisiaj serduszka sypią dla mojej mamci. A nadmienię tylko, że ma na imię Danusia. Także kochani, nie czekamy, zaczynamy, bo troszkę drapania przed nami i wiecie co? My chyba zaczniemy sobie tą linią i Wam powiem ogólnie, że te zdrapki też nie znalazły się tutaj z byle powodu. Moja mamcia najbardziej lubi linię, potem jest Paradiso, a na końcu krzyżóweczka. No i też w takim stanie będziemy je drapać. Także kochani, zaczynajmy super linię. A co wpadnie w dzisiejszych zdrapkach, to fifty fifty z mamcią. A więc pierwsza pod ostrze osiemnastka. I kochani, trzymajcie mocno kciuki. A pierwsze dwa symbole, no prawie, że jakby to była literka kontrolna, to już by była na widoku. Motyl i arbuz. Dobra, arbuzy już są. O, motyl też. Tutaj motyl. I tutaj jeszcze motyle. Oczywiście nie muszę, kochani, uprzedzać o pomijaniu. Może się tak zdarzyć, że jakiegoś symbolu tutaj powiedzmy, że nie zauważę. A teraz serce i słoń i serduszka, kochani, niech się sypią w komentarzach. A my szukamy na zdrapce i tak, słoń już zawitał, mamy i drugiego, nawet i trzeci. A co z tymi serduszkami? Nie ma serduszka, ale zobaczcie, był arbuz. Lepiej późno niż wcale. A tymczasem słońce i popcorn. Dobra, słońce nam tutaj linię dopełni. Popcorn mamy tutaj. O, zobaczcie. A raczej nie patrzcie, nic nie widzieliście. No ja widzę ten popcorn tutaj, widzę, widzę go. Dobra, jedziemy kolejne symbole. Krab i księżyc. Krab i księżyc. Dobra, jest krabik. Mam nadzieję, że powyżej nie pominęłam. Tutaj mamy księżyc, tutaj jest księżyc. I jedziemy kolejne symbole. Moneta i biedronka. Monety i biedronki. Dobra, biedronka odhaczona. I tak jak wspominałam, biedronka odhaczona, bo monety nie zauważyłam tutaj. Kwiat i balony. Dobra, mamy kwiatek. Baloniki również są.
No nawet, nawet, no ale nie będę chwaliła zdrapki, bo tymczasem wiatrak i klapki. Mamy wiatrak, jest kolejny wiatrak, klapki również się znalazły. No i tutaj klapkami uwieńczymy poszukiwanie tych dwóch symboli. Sakwa i łódź. Dobra, jedziemy. Sakwa i łódź. Dobra, dopiero w ostatnim kaflu, ale są. No ja wam powiem, że przeróżności nam brakuje w tych liniach. No jest szansa. Rower i lody. No jedziemy rowerem na lody. Dobra, rowery już mamy dwa, a nawet i kolejne dwa. No zobaczcie, diamenty. Tutaj rower, a po lodzie ani śladu. Dobra, następne. Tęcza i piłka. Oj, tęczy to tutaj chyba nie było. Tęcza i piłka, ale za to są dwie piłki, a nawet i trzy. Dobra, dwa ostatnie symbole. Może i to te diamenty nam się tu posypią. Okulary i ptak. Oj, niedobrze. Okulary i ptak. Ptaka mamy, ale linii nam już nie da. Także, kochani, zdrapkę mamy pustą, pierwsze koty za płoty, a kontrolne tutaj są różne. No to teraz weźmy się za podkówkę, może przyniesie nam szczęście, a zdrapka z numerkiem drugim. Szukamy podkowy, szukamy wygrywających liczb i oczywiście trzymamy mocno kciuki. A będziemy szukać czterdzieści osiem, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia trzy i trzydzieści dwa. Tu jakie lusterko nam się ułożyło. Dobra, jedziemy, szukamy tych liczb. trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, bardzo bliziutko, dwadzieścia dwa, również bardzo blisko i ostatnia szansa to czterdzieści dwa, ale tutaj czterdzieści dwa nie mamy, a więc z podkówką nam nie poszło. Ale może pójdzie nam z trzynastkami. Neonowe trzynaście, numerek dwudziesty piąty, równiutka połowa paczki. Może i tutaj skryła się ta super wygrana. A my, kochani, szukamy trzynastek. A jest czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem. No poproszę trzyna... I zobaczcie, wystarczy ładnie poprosić i mamy. No to teraz też poproszę. A dali czterdzieści trzy. Kolejne czterdzieści, dziewiętnaście. Oto może teraz moja prośba zostanie spełniona. No o jeden za dużo, ale trzynastkę mamy, wygrana tutaj jest. A pod naszą trzynastką, o, proszę, nawet dyszka.
No nie jest źle, podwójny wkład tutaj w tą zdrapkę się zwrócił, a kontrolne literki to literki C. No jakby nie patrzeć, za tą podkówkę nam oddała, nie? No to mamcia, już po pięć złotych mamy. Już super linie będą. No to teraz jedziemy z Paradiso, numerek dwudziesty czwarty. I kochani, zaciśnijcie mocno kciuki, bo została nam tylko krzyżówka oprócz tej Paradiso. Okulary i łódź. I tak, łódka draping rozpoczyna, jest i druga. O, okulary też tutaj są. Tutaj długi przestój i na dole, no zobaczcie ile okularów. No dzisiaj akurat ładnie słonko świeci. To okulary nawet by się przydały. Latarnia i torba. No to jedziemy. Latarnia i torba. I tak, torebką sobie rozpoczniemy. Przestój aż do czwórki. I na dole ani z torbą nie pochodzimy, ani latarni nie zobaczymy. Słońce i płetwy. I tak, płetwy tutaj w centrum. Dalej nic, nic, nic. I na dole, no na dole zaświeciło słońce. A i są płetwy. Druga para to dla Radzia pewnie. Albo dla mamy. Termometr i żółw. I tak, termometr już mamy. Jest i żółw. Kolejny żółw. I na dole już widzę ten termometr. A i tego żółwia. Mewa i tęcza. I tak, pierwszą tęczę ja tutaj widzę w trójce. Jest i mewa. I coś dodamy? No nie dodamy już. Kompas i parasol. I tak, kompasik, kompasik. A parasol zapewne na dole czyha. Ale są nawet dwa. Bez kompasu? Bez kompasu. Aparat i ryba. I tak, aparat odhaczony. Tutaj mamy rybę. Czwórka nic. I na dole, no jeszcze kilka zdjęć porobimy. Ojeny, ten strój bym poprosiła. No tam prosiłam o trzynastkę i była. No miło by było. To byśmy sobie z mamcią po paczce zdrapek wzięły. Tak do kawki. Nuta i szorty. Nuta i szorty. Dobra, nuta już jest. Są i galotki. I na dole? No tutaj jeszcze galotki. No coraz mniej symboli, kochani, zostały tylko cztery. Serduszko dla mamusi i wiadro. I tak, tutaj mamy parkę.
I coś jeszcze? No jeszcze mamy serducho. Dobra, dwa ostatnie symbole. No cały czas jest nadzieja. Kapelusz i chmura. Chmury niewskazane, bo dzisiaj naprawdę pięknie świeci u nas słonko. Kapelusz i chmura. Dobra, chmurka jest. Tutaj jeszcze dwie. No mogli chociaż tego motyla nam dać, nie? A co my jeszcze szukamy? Szukamy kapelusza. Dobra, na dole jak to wygląda? Mamy chmurę, jest kapelusz. No i jesteśmy poblokowani. A szkoda. Dobra, kontrolne powinny być różne. No i takie też są. Także Paradiso na pusto. I teraz troszkę nam zejdzie. Mamy krzyżóweczkę numer trzynaście, a w bonusie zawitał kubizm. Także jedziemy, trzymajcie kciuki, bo to ostatnia zdrapka na dziś. S i Y, dwie pierwsze literki. No i raczej nam tutaj się nie będą sypały. No jedną eskę mamy. No i na tej esce skończymy. No ja już tutaj nie widzę więcej, a w razie były to znajdziemy później. To teraz pomarańczowa. Mamy już eskę. W buszu kolejna. O, w groszu jeszcze jedna. O, może sypnie nam groszem. Tutaj mamy mopsa, kolejne S. Jest też ser, a po Y ani śladu. Ale zobaczcie, jak V i X nam wpadnie, to mamy jedno słówko z tymi literkami. No dobra, nie ma to nie ma, jedziemy w dół. Y i S i od razu weźmiemy się tutaj za te ssaki. Tutaj S K, tutaj S K. O, i jest kolejna. No trochę tych esek nam chociaż wpada, nie? No ale Y chociaż jeden musi być. No ale jednak nie musi, bo go tutaj nie ma. No jeszcze w bonusie nie mamy ani jednej, ani drugiej. No to jedziemy po kolejne. J i P. No i bonus cały czas nam będzie stał. Dobra, tu jest opera. Mamy też parczew. O, w objawie mamy Jotkę. W Ezopie jeszcze P. I jedziemy w dół. J i P. Dobra, tutaj już mi Jotka tak mignęła. W mopsie mamy P. Tu kolejne P. No i więcej nic tutaj nie będzie. Dobra, jedziemy w dół. J i P. Dobra, mamy P. O, jest Jotka w bardzo długim słówku. Tutaj P. No i to na tyle. Dobra, jedziemy po dwie ostatnie z tego rządku. O, i teraz miło się zapowiada A i G. Aczkolwiek do bonusa dalej nam nic nie wpadnie. No ale A to bardzo miło.
O, G nam wpadło. Dobra, jedziemy w dół. A i G w kubizmie nie mamy, ale za to mamy tutaj w dosyć sporych ilościach. O, jest G, jest drugie G. Tutaj jeszcze w groszu. Dobra, jedziemy w dół. Ostatnie piętro. O, tutaj sobie golfem zaczniemy. I wymiatamy. O, do gazu nam obydwie wpadają. I to by było na tyle. Dobra, bawimy się z drugim rządkiem. M i H. No, do kubizmu nam w końcu coś wpadnie. Dobra, tutaj obydwie do Adama wpadnie M K. Tutaj M. I lecimy po tą M-kę do kubizmu. Co nam się tutaj tak wygina? I mnie smyra po palcu. No, chyba teraz będzie dobrze. Dobra, to teraz pomarańczowa. M i H. Dobra, tu mamy H. W mopsie mamy M, tu kolejne H. O, ile H. Tutaj M. I to ostatnia literka. Dobra, niebieska. M i H. Dobra, w machinie mamy obydwie. I więcej nic nie będzie. N i U. No to śmigamy. Tutaj do Marceliny. U odhaczymy sobie w bonusie i kochani, pomarańczowa. Tutaj N, w Herkulesie mamy U. I w tym momencie się zatrzymujemy i patrzymy, co tu ciekawego na niebieskiej. No już widzę U. Jest też N, tutaj U, tutaj N. O, proszę Państwa, U szaleje. O, tu jeszcze lufa. A tutaj jeszcze N K. No to by było wszystko. Dwie ostatnie ze środka, E i D. No E to widzę, że tutaj jest dużo, a więc sobie troszkę podrapiemy. O, Adama mamy. Czyli pierwsze słówko za nami. Kubizm opuszczamy, a na pomarańczowej tutaj E, tutaj za to D. Tu nam się posypią samogłoski. Dobra, i ostatnia krzyżówka E i D. Od razu tu E przy paluchu. I tak.
Tu już kilka naszych literek, tutaj D, tutaj jeszcze E. O, zobaczcie, U było. No dobra, śmigamy po ostatni rząd, jeszcze sześć literek. O, dobrze się składa. Mamy O, a przy nim zaraz X. A kontrolnej tylko kawałeczek odsłoniłam, a więc, moi drodzy, i tak nie wiemy, czy jest wygrana. Dobra, mamy O, mamy O, mamy O. O, drugie słowo. Tutaj O, tutaj O, a X tutaj nie było na zielonej, nie? To lecimy na pomarańczową, bo ten nasz X był o tutaj. O, tutaj ktoś D zapomniał, ale już jej nie ma. O, mamy mopsa, pierwsze słówko. Dobra, jeszcze zerknijmy na dole. No tutaj kilka tych naszych samogłosek też będzie. O, pierwsze słowo na niebieskiej. Drugie słowo na niebieskiej. No, kochani, są szanse, są szanse. I, i te kolejne literki. No wiemy, że już bonusa nie będzie. Ale I i T tutaj troszkę jest. I mamy też w bonusie. I tak, tutaj T, tutaj I, tutaj kolejne I, a tutaj są L-ki. No więcej nic, a na dole? Tutaj I, a tutaj mamy T. O, jeszcze tutaj mamy samogłoskę, tutaj kolejna. Dobra, to jedziemy dwie ostatnie literki, a tutaj przed nami B i F. No nieciekawie Wam powiem, chociaż tutaj dosyć sporo F, ale B i F to tak nie kojarzę, żeby nam dały to jakieś słówko. No na pewno nie na zielonej, z dwoma zostaniemy. O, tutaj domaszmy sobie jeszcze tą T. I bierzmy się za B i F. Tutaj B, w klifie mamy F-kę i również dalej nie pojedziemy. No dobra, no to troszkę niżej, B i F. Dobra, mamy B, mamy F, tutaj kolejne F. Ale blokady nam pozakładali, co? No tutaj już nic nie wymarzymy. No dobra, dwa słowa, a to za mało. Tu by było razy trzy. Bonus był wart cztery dyszki. No a my, kochani, nie mamy nic. A w zasadzie z naszego drapingu, no jakby nie patrzeć, no z niczym nie wyjdziemy. Bo wygrana calutka dyszka, do podziału łupów coś jest. I z takim wynikiem, kochani, żegnam się z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Oczywiście przypominam o serduszkach dla mamy Danusi. I kochani, zaciskajcie już mocno kciuki na kolejny draping. A powiem tylko tyle, że o ile Radzio znajdzie jutro czas, to naprawdę może się zadziać. No spróbuję go tam nakusić, żeby poszedł do tej kolekturki. A teraz, słoneczka, życzę Wam pięknego dnia, dużo uśmiechu, dużo zdróweczka i widzimy się już jutro. Do następnego. Pa!